Kalendarz żydowski. Czy wiecie, który mamy dzisiaj rok i według jakiego kalendarza? W Polsce najczęściej używamy kalendarza gregoriańskiego, który jest kalendarzem słonecznym, liczącym czas na podstawie obrotu Ziemi wokół Słońca. Ale nie jest to jedyna metoda. Istnieją inne, na przykład kalendarz chiński czy muzułmański. Są one powiązane z kulturami i tradycjami, z których pochodzą. Święta żydowskie obchodzone są według kalendarza żydowskiego, składającego się z 12 miesięcy księżycowych. To dzięki niemu można wyliczyć dokładnie, kiedy wypadnie święto Rosh Hashana, czyli Nowy Rok, a kiedy Purim, kojarzony z żydowskim karnawałem, i inne. W tej kulturze dzień rozpoczyna się i kończy po zachodzie słońca. Tę zależność widać na przykładzie cotygodniowego święta szabatu. Trwa ono od piątku wieczorem do soboty wieczór. Początek każdego miesiąca z kolei liczony jest od nowiu księżyca, a każdy miesiąc liczy 29 lub 30 dni. Rok księżycowy jest więc krótszy od słonecznego i liczy tylko 354 dni. Dlatego co 2-3 lata przypada rok przestępny, w którym w celu wyrównania różnicy dodawany jest jeden 30-dniowy miesiąc, Adar 2. Prawie w każdy miesiąc wypadają posty lub święta, które upamiętniają m.in. ważne wydarzenia biblijne i historyczne. I tak na przykład święto Szawuot celebrowane jest na pamiątkę nadania Żydom Tory wraz z przykazaniami na górze Synaj. Za to Tu Be'aw obecnie obchodzi się jako Dzień Zakochanych. Według tradycji kalendarz żydowski odmierza czas od stworzenia świata. A jak to się przekłada na daty w naszych czasach? Popatrzmy. Dla przykładu rok 2000 w kalendarzu gregoriańskim odpowiada 5760, a rok 2025 to 5785 rok w kalendarzu żydowskim.